Ktoś do nas dzwoni. To śmieciozwierz!
Szukacie mnie? Jest mi doprawdy przykro, ale spóźniliście się. Jak widzicie, przyniosłem moją maszynę tutaj, na szczyt największego budynku w Zderzakowie! <laughs>
Na szczyt najwyższego budynku? Po co to zrobiłeś?
To proste. Stąd mogę zaśmiecić w jednej chwili całe miasto. Wystarczy, że wcisnę ten guzik, by aktywować tryb turbo zaśmiecania. <laughs> W maszynie są tony śmieci. Wybuch nastąpi za sześćdziesiąt sekund.
To bardzo mało czasu. Musimy się naprawdę pośpieszyć.
Rety! Przed nami mur!
Masz jakiś pomysł, jak go rozwalić?
Przerobimy metalowe puszki na specjalną ciężką kulę do burzenia ścian i po kłopocie.
Patrzcie uważnie. Gdy zobaczycie metalowe puszki, powiedzcie puszki! Puszki!
Puszki! Moc recyklingu!
Moc recyklingu!
Tak!
Blaze, patrz! Widać już śmieciomaszynę!
Haha! I tak już nie zdążycie. Do wybuchu zostało piętnaście sekund.
Szybko! Musimy coś wymyślić, by się tam dostać!
Hej! A może przetworzymy takie stare kartony na skrzydła? Polecimy na górę!
Kiedy zobaczycie kartony, powiedzcie kartony! Kartony!
Kartony! Moc recyklingu!
Recyklingu!
Haha! Pięć sekund. Cztery. Trzy. Dwie.
O, o tak! Woohoo! Woohoo!
Udało się! Koniec ze śmieciami!
Nie ma butelek, nie ma puszek, nie ma śmiechy śmieci.
O, nie płacz, śmieciozwierzu.
Tak, wiesz, śmieci nie służą do tego, żeby je rozrzucać dookoła.
Nie? A do czego?
Ze zużytych przedmiotów można zrobić coś nowego.
To jest recykling. Zaraz ci pokażę. Moc recyklingu!
Wow! Ze zużytych puszek, butelek i kartonów powstał tor wyścigowy! To niesamowite! Och, Blaze, A J, przykro mi, że byłem takim śmieciarzem. Obiecuję, że będę segregował śmieci, bo od dzisiaj kocham re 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 recykling.
Super!
Brawo!
To co powiecie na przejażdżkę naszym nowym recyklingowym torem wyścigowym?
Dobra myśl!
Tak! I wiecie co? Mam jeszcze jeden pomysł. Wrzucimy super bieg!
Super co? Wow, ekscytujące!
By pojechać jak błyskawica, powiedzcie super bieg! Super!
To jest recykling, więc zmień każdą rzecz. To jest recykling, to proste jest lecz. Zmień znów każdą rzecz. Recykling.